A my po prostu wyobraźmy sobie, że jesteśmy takimi malutkimi dziećmi, niemowlakami wręcz, w jej ramionach. I wyobraź sobie naprawdę to, że jesteś w jej ramionach, ona cię przytula do swojego serca. I patrz na jej twarz, najpiękniejszą twarz, jaka jest we wszechświecie. I zobacz, że Maryja, patrząc na ciebie, z całą miłością, czułością, z cudownym uśmiechem, mówi, jak bardzo jesteś piękny, jak bardzo jesteś piękna. Głaszcze cię po policzku, zachwycona patrzy na ciebie. My często jesteśmy zbyt dorośli, żeby przyjąć uzdrowienie. Musimy być jak dzieci, żeby przyjmować uzdrowienie. Im mniejsze, tym lepiej. Dlatego zachęcam was, abyście przez chwilę spróbowali nie być zbyt poważni, zbyt dorośli. Abyście wyobrazili sobie w jej ramionach, jak malutkie dzieciątka, na które ona patrzy z największym zachwytem. I po prostu przyjmujcie teraz jej miłość. Usłyszcie jej słowa, jak bardzo jesteś piękny, jak bardzo jesteś piękna, moja córeczka. Maryja najpiękniej potrafi nam pokazać czułość i miłość Ojca Niebieskiego, miłosierdzie Jezusa, nieskończoną dobroć i moc Ducha Świętego. I proszę Cię teraz, abyś wyobraził sobie, że jesteś w jej ramionach i ona teraz z najcudowniejszym uśmiechem, radością pokazuje Ciebie Ojcu Niebieskiemu. Podnosi wysoko Ciebie i mówi: Ojcze, to Twój syn, to Twoja córeczka. Najpiękniejsza, najpiękniejszy. I teraz wyobraź sobie, że Ojciec, nie staruszek z długą brodą, Jezus mówi, kto widzi mnie, widzi Ojca. Młody, fascynujący Ojciec Niebieski patrzy na Ciebie teraz, kiedy pokazuje Ciebie Maryja Jemu I Ojciec patrzy na ciebie i mówi, jak jesteś podobny do mnie. Jaka jesteś podobna do mnie. Moja córeczko, mój synku. Najpiękniejszy, najpiękniejsza. Przyjmuj spojrzenie taty. Przyjmuj jego słowa całym sercem. I teraz Maryja pokazuje ciebie Jezusowi. Jezus patrzy na ciebie teraz z największą miłością. Patrzy na Ojca, mówi: Ojcze, dziękuję Ci za to, że mogłem umrzeć z miłości do mojego synka, do mojej córeczki na krzyżu, do mojego brata, do mojej siostry, do Twoich dzieci. I Maryja teraz, pokazując Ciebie Jezusowi, wkłada Ciebie w Jego ręce. I teraz Jezus Cię przytula do swego najświętszego serca. Patrzy na Ciebie z największą miłością, cały szczęśliwy. Chłoń Jego miłość, chłoń Jego szczęście. I teraz Maryja pokazuje Cię Duchowi Świętemu i prosi: Duchu Święty, przeniknij nasze dziecko tymi wszystkimi darami, które są mu najbardziej potrzebne. I Duch Święty teraz całkowicie Cię przytula do swojego serca i dosłownie przenika Ciebie całkowicie.
I teraz Ojciec i Syn i Duch Święty wchodzą do Twojego wnętrza, do Twojego serca, aby zjeść z Tobą kolację. Wcześniej pukali i otworzyłeś drzwi. Weszli, aby z Tobą wieczerzać. Razem z Tobą jedzą kolację. Wyobraź sobie piękny stół. Jest Ojciec, Syn i Duch Święty, Maryja i Ty. I cała uwaga Trójcy Świętej i Maryi jest skupiona na Tobie. I wszyscy są tak szczęśliwi, że jecie wspólnie ten cudowny posiłek, posiłek miłości. I teraz Ojciec przypomina Ci słowa Psalmu dwudziestego trzeciego. Stół zastawiasz na oczach moich wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem. Kielich Twój pełny po brzegi. Choćbym szedł przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. I Ojciec prosi, abyś teraz te słowa usłyszał i zapieczętował w swoim sercu. Ta kolacja z Tobą jest na oczach Twoich wrogów, czyli na oczach demonów, którzy już być może myśleli, że jesteś ich. Nie jesteś ich. Trójca Święta zasiadła z Tobą do kolacji na oczach całego piekła, aby pokazać całemu piekłu, do kogo należysz. Dlatego teraz, siedząc przy stole z Trójcą Świętą i Maryją, powiedz Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu i Maryi: jestem cały Twój, Tatusiu. Jestem cały Twój, Jezu. Jestem cały Twój, Duchu Święty. Jestem cały Twój, Maryjo.
I niech tajemnica niepokalanego poczęcia przeniknie teraz Twoją modlitwę. Trójca Święta ukrywa się w Tobie, a Ty ukrywasz się w Maryi. Każde dzieło diabła, który Ciebie dotychczas niszczył, jest teraz zniszczone mocą Trójcy Świętej w Maryi, w której Ty jesteś tak głęboko teraz ukryty.